Cześć Wam. Pytacie się, jak my szykujemy sobie materiał do brykietowania. To jest taka sprytna maszyna. Oczywiście sami ją zrobiliśmy. Z tego, co było pod ręką. Taki materiał jest przerabiany. Tu pod spodem jest jeszcze tam no, różności, tak? Kora, drobna trocina, zrębka. Wszystko, co możliwe, tak? Oczywiście z, z drewna. I to jest młynkowane przez to. Wychodzi coś takiego. To jest jeszcze wilgotne, to jest do suszenia akurat. Ale coś takiego wychodzi. To jest taka najlepsza frakcja do brykietowania.
A tak sobie to młynkuje. Rozdrabnia wszystko. Także materiał tu jest przeróżny. I gruby, i drobniejszy także. Takie coś u nas jest szykowane pod brykietowanie. Wychodzi coś takiego.